Trzej potężni sąsiedzi, Rosja, Prusy i Austria, korzystając z osłabienia naszego kraju, podzielili jego ziemię pomiędzy siebie. Katastrofa rozbiorów nie załamała jednak narodu polskiego, który ciągle podejmował próby walki o wolność. Jesienią 1918 roku dobiegła końca pierwsza wojna światowa, która przyniosła klęskę wszystkim trzem zaborcom. Dla Polaków była to niepowtarzalna szansa, by móc odzyskać utracony byt państwowy. Widząc przegrywających zaborców, Polacy zaczęli przejmować władzę wojskową i cywilną, tworząc zręby przyszłego państwa polskiego. W tym właśnie czasie powrócił do kraju z Magdeburga Józef Piłsudski, trzymany do tej pory przez Niemców w niewoli. W dniu 10 listopada 1918 roku przybył do Warszawy. Jego przyjazd wywołał entuzjazm wśród ludności stolicy i masowe rozbrajanie znienawidzonych okupantów na terenie całej Kongresówki. 11 listopada zakończono pierwszą wojnę światową, pieczętującą ostateczną klęskę Niemiec. Zamknięto stary układ geopolityczny. Także tego dnia Józef Piłsudski objął władzę polityczną i wojskową. Po 123 latach, 11 listopada 1918 roku, naród polski odzyskał niepodległość.